Arcrunner to gra, która bardzo dokładnie określiła to, co jest największą wadą jakiejś gry wideo. O tym, co nią jest, dowiecie się w podsumowaniu, a zanim do niego przejdziemy, czeka nas dokładniejsza analiza tego, jaką grą jest właśnie Arcrunner. Zapraszam więc do recenzji. Arcrunner to gra, w której wcielamy się w rolę jednego z ocalałych na olbrzymiej stacji kosmicznej, która została przejęta przez złą SI. Wszyscy obywatele zostali także przeprogramowani, a my jako jedyni pozostajemy przy zdrowych zmysłach. Będziemy więc wyruszać na kolejne eskapady do miasta, by dotrzeć do rdzenia i rozwiązać problem niejako u źródła. Gra ma strukturę roguelite, co oznacza, że będziemy regularnie umierać i zaczynać od nowa, próbując przebić się dalej i bliżej celu gry. Historia gry nie jest niczym niezwykłym, stanowi jedynie pretekst do rozgrywki, w zasadzie później gra praktycznie nie wraca do kwestii fabularnych. W grze nie znajdziemy żadnych notatek czy też innych dialogów, niż te od maszyny wskrzeszającej na początku zabawy. Rozgrywka polega na wybraniu jednej z dwóch, a potem nawet trzech, jak się uda wytrzymać nam z grą na tyle długo, klas postaci i przemierzanie kolejnych obszarów w dosyć hermetycznych mapach. Każdy obszar wygląda identycznie i ma identyczny układ. Najpierw jest wejście, gdzie czeka na nas walka z grupą wrogów, potem jest przejście, gdzie czeka na nas kolejna grupa, następnie czeka nas lewe i prawe skrzydło, gdzie w jednym miejscu będzie skrzynka z bonusem za wyzwanie, a w drugim nie będzie po prostu niczego. Potem będzie obszar z wyjściem, gdzie dostaniemy ulepszenie pomagające nam w grze i powtarzamy cały etap. W grze znajdziemy parę biomów, ale każdy z nich ma prawie zawsze taki sam układ. Czasami w drugim etapie trafimy na bossa albo dwóch przeciwników elitarnych, ale to w zasadzie wszystko. Warto pochwalić ulepszenia, które zdobywamy między etapami i w bazie, bo są one naprawdę fajne i dają frajdę. Dodatkowy automatyczny karabinek, czy też możliwość widzenia przez ściany w lekkim stopniu urozmaica rozgrywkę i pozwala na tworzenie czegoś w postaci prostych buildów. Sterowanie naszym bohaterem nie jest w Arcrunner niczym nadzwyczajnym. Będziemy sterować nim z trzeciej osoby, robić uniki, a także trzymać dwa komplety broni. Znajdzie się broń cięższa i czasami będziemy mogli użyć zdolności ostatecznej, która jest swoją drogą wyjątkowo beznadziejna. Nie ma tego wiele i większość z broni do niczego się nie nadaje. Na przykład karabin snajperski, który z jakiegoś powodu w grze nazywa się szturmowcem, niespecjalnie przydaje się szybkiej walce, a nawet jeżeli uprzemy się z niego korzystać, to i tak nie zadaje zbyt wiele obrażeń. Co innego strzelba, zwłaszcza jeżeli gramy jako ninja, który może przez chwilę być niewidzialny, a kwestii gadżetów nawet nie będę poruszać, bo nie dość, że są skrajnie nieprzydatne, to część z nich nawet nie działa jak należy. Na przykład wieżyczka, która nie chce strzelać do wrogów, albo prowokujący przeciwników projektor, który wcale ich nie prowokuje.
Samo strzelanie w Arcrunner nie jest złe. Bronie mają solidnego kopa i czuć strzał ze strzelby czy też salwę z karabinu maszynowego. Problemem jest jednak aim assist, który działa w dziwny sposób i przykleja się do wrogów jakby tak lekko z boku, zamiast bezpośrednio na nich. Sprawia to, że bronie precyzyjne są jeszcze mniej skuteczne niż na początku się wydawało, bo przy precyzyjnym celowaniu i tak musimy wyprowadzać ciągle korekty, co nie idzie w parze z padem do konsoli PlayStation 5. Plusem jest jednak to, że Arcrunner dużo wybacza w rozgrywce. Często dostajemy obrażenia, bo nawigowanie perspektywa w grze nie jest najlepsza, ale za to znajdziemy też sporo apteczek. Czy też pancerza, który służy nam za drugi pasek życia. Do tego wybierając odpowiednie umiejętności dostaniemy bonus punktów życia i pancerza w momencie przejścia do kolejnej mapy. Całe szczęście, że tak gra została zaprojektowana, bo już za trzecim razem podczas rozgrywki przebiegu przez miasto miałem solidnie dosyć gry, będąc po prostu mocno znużonym. Nie tylko wrogowie są tutaj powtarzalni, ale nawet bossowie. Mam wrażenie, że znałem ich wszystkich po paru godzinach gry. Ich zachowanie jest sztampowe i po prostu łatwe do przewidzenia. Do tego nie posiadają specjalnie dużo punktów życia, przez co możemy ich zdmuchnąć w chwili jedyną słuszną strzelbą. Nawet kiedy przyjdzie nam walczyć z dwoma z nich, bo i takie wariacje się zdarzają, to nie powinni stanowić żadnego wyzwania. Zresztą nawet po ich pokonaniu dostaniemy jakieś wzmocnienia typu duża apteczka czy ulepszona broń i w zasadzie bossowie to jedyny sposób na zdobycie naprawdę lepszego uzbrojenia. W grze znajdziemy też losowe skrzynki, ale ich zawartość jest tak godna pożałowania, że w pewnym momencie zabawy po prostu przestałem ich szukać i liczyłem na to, co wypadnie z wrogów. Graficznie Arcrunner nie wygląda źle. Gra ma swój urodziwy cyberpunkowy klimat. Nie jest to oczywiście ani Cyberpunk 2077, ani nawet The Ascent, zresztą z którego główną ścieżkę dźwiękową słyszycie teraz w tle. Ale gra posiada ładną gamę kolorów, nawet jeżeli całość zalatuje nudą i olbrzymią powtarzalnością. Problem jest za to soundtrack, który sprawia wrażenie, że cała gra ma jednak świadomy projekt. Otóż soundtrack jest przeraźliwie monotonny i powtarzalny, nie nabija żadnego tempa, nie robi żadnego klimatu, a do tego jest niesamowicie usypiający. Jako fan muzyki w grach czułem się po prostu zmęczony i usypiany przez Arcrunner i dosłownie męczyłem się podczas wątpliwej zabawy, co daje mi właśnie wrażenie, że twórcy całkowicie świadomie chcieli po prostu zrobić nudną grę. Grom można wiele wybaczyć. Sporadyczne błędy czy też problemy z projektem czasami są do przebolenia, ale nie można wybaczyć tego, że gra jest po prostu nudna. A Arcrunner jest właśnie grą okropnie nudną. Czy to grając solo, czy też ze znajomymi, potężna monotonia sprawiała, że miałem szybko dosyć tej gry.
Te same identyczne obszary, ci sami wrogowie, którzy dostaną później ulepszenia w postaci tarczy, czy też podobni do siebie bossowie, którzy nie stanowią naprawdę żadnego wyzwania. Bieganie ze strzelbą jest sympatyczne, ale po co w takim wypadku inne bronie, które nie działają nawet za dobrze przy lekko przesuniętym aim assist, a nawet jeżeli byśmy chcieli ich używać, to i tak nie są tak silne jak strzelba i niewidzialność ninja. Może Arcrunner dostanie w przyszłości jakąś zawartość, która urozmaici grę, ale na dzisiejszy moment znajdziecie dużo więcej gier, nawet w plusie na PlayStation, które po prostu przebijają jakością pod każdym względem to, co prezentuje Arcrunner. Dzięki, że oglądaliście, mam nadzieję, że recenzja wam się podobała. Pamiętajcie, że wpadnąć na naszą stronę bigbaddice.pl, gdzie codziennie piszemy różne poradniki, recenzje, newsy i tak dalej, a także na nasz sklep z grami, gdzie sprzedajemy gry w atrakcyjnych cenach. Jeżeli kupujecie na sklepie, to po prostu nas wspieracie, pozwalacie nam się rozwijać, tak, mamy pieniążki na nowe gry, na reklamy i tak dalej, więc po prostu będziemy mogli dzięki temu rosnąć. Dzięki jeszcze raz i do następnego, cześć!